Debata poranka.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio dwadzieścia cztery. Gośćmi Polskiego Radia dwadzieścia cztery są Maciej Kożuszek, Gazeta Polska, doktor Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego i Jerzy Mosoń, publicysta i Fundacja Fibre.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I panowie, zaczniemy od konwencji Platformy. Wiele tam deklaracji padło, ale chciałem zapytać o takie generalne wrażenie, bo rozmawiałem też dziś o tym z posłem Neumannem z Platformy i on podkreśla, że niczego nowego nie widać w ostatnich tygodniach ani miesiącach. Platforma zawsze taka była, Donald Tusk zawsze taki był. No, ale ja mam takie poczucie, że i Platforma, i Donald Tusk jednak tacy byli bardziej elitarni niż to prezentują w ostatnich tygodniach, bardziej, no, mniej konserwatywni niż to prezentują w ostatnich tygodniach. No, choćby z książki Szczerze pamiętamy jednak człowieka, któremu wszystko kojarzyło się z obrazami mistrzów i który pił wino, no i jednak rozważał o sprawach elitarnych z elitami. No i pytanie, czy rzeczywiście żadnej zmiany nie ma, czy jest zmiana, no i czy ta zmiana, jeżeli jest, może i ma szansę wyglądać wiarygodnie. Maciej Kożuszek, Gazeta Polska.
No, wydaje mi się, że chyba słabo to wygląda z tą wiarygodnością. Być może będzie tak rzeczywiście, że, że za chwilę zobaczymy Donalda Tuska, który będzie uciekał przed Sławomirem Nitrasem, który będzie gonił go z piłą. To oczywiście jest złośliwość z mojej strony, bo oczywiście Sławomir Nitras mówił o tym podobno, że trzeba opiłować te przywileje katolików, a nie samych e, katolików. E, wydaje mi się, znaczy zgadzam się z, z, z Sławomirem Neumannem o tyle, że zawsze Platforma taka była, to znaczy rzeczywiście zawsze Donald Tusk odwołania do jakiejś tradycji katolickiej, do jakichś wartości konserwatywnych traktował bardzo instrumentalnie. Zresztą wydaje mi się podobnie jak odwołania do jakiejś wrażliwości lewicowej w takim sensie światopoglądowym. Wydaje mi się, że tak instrumentalnie one zostały potraktowane, kiedy Donald Tusk ubiegał się o wysokie posady w instytucjach europejskich i wtedy nagle stał się zwolennikiem różnych takich rozwiązań progresywnych światopoglądowo. No ale tak samo ostatnio mieliśmy, jak, jak mówił chociażby na tym kampusie Polska o tym, żeby młodzież przekonywała nie Rafała Trzaskowskiego do związków jednopłciowych czy związków partnerskich, tylko żeby przekonywała swoją babcię. Natomiast wydaje mi się, że to, co się zmieniło, oprócz tego, to co pozostało takie same, to jest to instrumentalne traktowanie tych kwestii. To to, co się zmieniło, to rzeczywiście zmieniła się sytuacja w samej Platformie Obywatelskiej, bo wątpię, żeby Donald Tusk stracił sprawność e, takiego dyscyplinowania szeregów e, swoich partyjnych. Natomiast wydaje mi się, że paradoksalnie E, trudniej będzie dyscyplinować e, Klaudię Jachirę, Sławomira Nitrasa, być może e, łatwiej, ale na przykład Franka Sterczewskiego i, i, i tego typu postaci. One nie mają dużego zaplecza politycznego w tradycyjnym sensie, ale wydaje się, że pomimo, nie, no, nie wiem jak to określić, no, ale nie, nie, niezbyt wyrobienia politycznego, jednocześnie mają sporo takiej niezależności, która jest związana z pewną obecnością ich w mediach społecznościowych i innymi tego typu kwestiami. I myślę, że o to będzie trudniej. A zresztą mamy dodatkowy kontekst związany z tym, że ta progresywna światopoglądowo Platforma jest też zakorzeniona w Parlamencie Europejskim, więc ostatnio mieliśmy taki ewidentny kontrast pomiędzy tym, co mówił Donald Tusk, chociażby w kwestii tego, jak to on załatwiał fundusze dla, dla Polski i przekonywał wszystkich, i europosłami Platformy, którzy z kolei no, zgodnie z tradycją już ustaloną w ostatnich latach przekonywali, że te fundusze Polsce trzeba odebrać, czy przynajmniej zagrozić odebraniem tych funduszy. No więc jakby tutaj będzie problem, żeby, żeby spójną jakąś przynajmniej na jakiś czas stworzyć narrację.
Doktor Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego.
No ja od dłuższego czasu odnoszę wrażenie, że Platforma Obywatelska z zwrotami programowymi, personalnymi i nowymi otwarciami stoi, bo w zasadzie takie nowe otwarcia i zwroty, czy to programowe, czy to personalne, czy to narracyjne, związane z rozmaitymi konwencjami, czy radami krajowymi Platformy Obywatelskiej, czy dużymi konferencjami obserwujemy od, no myślę, jakichś co najmniej dwóch lat jako pewne stałe zjawisko w działalności Platformy Obywatelskiej. No jest tu ciągle wiara w to, że Platforma Obywatelska musi się wymyślić na nowo i albo musi stać się inną Platformą Obywatelską niż jest dzisiaj i była, albo musi stać się taką Platformą Obywatelską, jaką była kiedyś, żeby móc znowu odnosić sukcesy wyborcze, no, których we wszystkich ostatnich pięciu czy sześciu wyborach tej formacji politycznej e, brakowało. E, Ja odnoszę wrażenie, że ta narracja jednak kierująca Platformę Obywatelską mocniej w centrum, mocniej w prawo, e, wracająca do tych konserwatywnych korzeni Platformy Obywatelskiej, bo pamiętajmy, że była to formacja polityczna, która powstała jako partia konserwatywna, obyczajowo liberalna gospodarczo, partia, która była jedyną formacją, której klub parlamentarny odbywał, um, odbywał rekolekcje bodaj w, w Częstochowie i która też wywodziła się w dużej mierze z konserwatywnego skrzydła Unii Wolności, gdzie byli politycy z Stronnictwa Konserwatywno-Ludowego, to ten powrót do korzeni najprawdopodobniej wynika z dogłębnej analizy badań i sondaży, które Platforma Obywatelska pewnie jak inne partie polityczne zamawia. Ja stawiam taką roboczą tezę, że Platformie Obywatelskiej najprawdopodobniej chodzi o to, istnieje taka obawa po stronie Donalda Tuska czy obecnego kierownictwa tej partii, że będzie, otworzy się jakiś kanał przepływu elektoratu ze strony Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, czy to do Polskiego Stronnictwa Ludowego wzbogaconego w jakiejś perspektywie może o Jarosława Gowina, może o inne środowiska konserwatywne, czy to do, czy to do Szymona Hołowni. Platforma Obywatelska pewnie dzisiaj już nie boi się tego transferu w lewą stronę, natomiast ten transfer do centrum, w prawą stronę części elektoratu jest pewnie jakimś zagrożeniem i stąd ta, stąd ta zmiana narracji. Całość problemu polega na tym, że tych zmian narracji w Platformie Obywatelskiej już było tak dużo i tych rozmaitych rozjazdów, w szczególności w sferze światopoglądowej, było już tak dużo, że ta formacja niestety nie utrzymuje wizerunku partii wiarygodnej z jednej strony, a z drugiej strony spójnej, bo tutaj jednak w tej sferze, podkreślam, światopoglądowej każdy mówi co innego i co więcej, stale zmienia się linia, czy idziemy bardziej w stronę progresywną, czy idziemy bardziej w stronę konserwatywną, chociaż szczerze powiedziawszy, jeśli przeprowadziłoby się jakieś analizy tego, jakie w rzeczywistości poglądy w sferze światopoglądowej mają posłowie, senatorowie, działacze Platformy Obywatelskiej, to stawiam, że jednak bliższa byłaby, bliższy byłby im ten kierunek, w którym dzisiaj podąża podąża Donald Tusk, niż ten kierunek, który można było związać z zaproszeniem do współpracy, czy to Barbary Nowackiej, Inicjatywy Polskiej, czy to Zielonych, czy to kilkorga parlamentarzy, czy to kilkorga parlamentarzystów bezpartyjnych. Natomiast wydaje się, że tym rysem takim też interesującym na tej konwencji, o którym warto powiedzieć, był ten motyw związany z straszeniem wyjściem Polski z Unii Europejskiej.
Tak, właśnie do tych dwóch trzecich za chwilę przejdziemy, tak.
Okej, to tego nie będę, tego nie będę rozwijał, ale temat ciekawy, więc pewnie, pewnie jeszcze chwilę porozmawiamy.
I Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
No, ja dostrzegam zmianę bardzo dużą. Po pierwsze, Platforma Obywatelska chyba po raz pierwszy, nie wiem czy w ogóle, czy od dłuższego czasu, zwróciła się bardzo mocno w stronę prowincji. To, że to spotkanie zostało zorganizowane w, w Płońsku, a nie w Gdańsku czy w Warszawie, świadczy o tym, że Donald Tusk będzie chciał zdobyć podwójne punkty na wyjeździe, używając terminologii piłkarskiej, bo wiadomo, że na wyjeździe zawsze te punkty zdobyte, te bramki zdobyte liczyły się podwójnie. I nawet jeżeli te migracje przy tak spolaryzowanej scenie są trudne, no to te dwa trzy punkty procentowe to będzie bardzo dużo, bo to oznacza także, że PiS traci, tak?
No, UEFA niedawno to zlikwidowała właśnie.
Więc przy migracji rzędu dwa trzy procent PiS realnie może stracić na rzecz Platformy Obywatelskiej nawet sześć procent i ja bym nie deprecjonował znaczenia tej konwencji, ponieważ wciąż na prowincji, w małych miastach, na wsiach są ludzie, którzy potrzebują tego dowartościowania ze strony takich polityków, którzy na arenie międzynarodowej osiągnęli jednak osobisty sukces. I Donald Tusk jest takim politykiem, próbuje to dzisiaj wykorzystać dla ratowania Platformy Obywatelskiej. Też chciałbym wspomnieć o artykule dziewięćdziesiątym, ale rozumiem, że to na dalszą część dyskusji, więc przejdę do punktu trzeciego, czyli kwestię doktryny Nitrasa. Doktryna Nitrasa, która od kilku tygodni funkcjonuje jako taki obowiązujący trend zwalczania katolików, ja to przynajmniej tak postrzegam, myślę, że wielu wyborców też na, tak na to patrzy, no to swoimi słowami Donald Tusk w Płońsku złagodził nieco tą, tę doktrynę, odwołując się do wartości chrześcijańskich, co prawda w przypadku migrantów, uchodźców, ale jednak użył słowa chrześcijaństwo, co nie jest takie częste ostatnio w ustach Platformy Obywatelskiej, działaczy Platformy, Platformy Obywatelskiej.
No właśnie, wszyscy zwrócili uwagę na to, co się najbardziej przybiło do mediów, czyli ta propozycja Donalda Tuska, żeby wpisać do konstytucji większość kwalifikowaną dwóch trzecich, która dopiero pozwalałaby na wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej. Bardzo różne komentarze wokół tego. Są takie komentarze, że świetny pomysł, bo wreszcie przetnie to wszystkie te bajania o polexicie i przestanie się o tym gadać, a będzie gadało się o rzeczach istotnych, ale też no, pojawiły się komentarze złośliwe i krytyczne. Wśród tych krytycznych i złośliwych taki, że no, Donald Tusk stał się niespodziewanie pierwszym politykiem, który wskazał, jaką drogą Polska do polexitu powinna iść. A także taki no, ze strony lewicy, że no, lewicę osądzali politycy Platformy od czci i wiary za wszelkie rozmowy o czymkolwiek z Prawem i Sprawiedliwością, a teraz sami w takiej kluczowej sprawie chcą zmieniać z nimi konstytucję. Jak to odebrać? Maciej Kożuszek, Gazeta Polska.
Ja myślę, że to jest po prostu zawsze, niezależnie od tego, czy to są te dwie trzecie, czy, czy nie, to, to zawsze jest zły pomysł w ogóle rozmowy o takim wpisywaniu obecności Polski w Unii Europejskiej do, do konstytucji. No dlatego, że to zabiera oczywiście, pamiętajmy, że to jednak jest decyzja polityczna, którą Polacy podjęli w referendum. Ta decyzja jest wiążąca do tej pory i nie powinniśmy chyba w ten sposób na nią spoglądać, że, że ona powinna być wpisana do konstytucji, bo to po prostu zabiera manewr polityczny. To jest, to jest polityczna decyzja, w której i polityczna organizacja, w której jesteśmy i, poli, i Pols- Polska powinna mieć elastyczność, że tak powiem, w ocenie tego.
Hmm. Doktor Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego.
No, widać w tym, co powiedział Donald Tusk, taki motyw, który no, jest zresztą z jakiejś perspektywie wyborczej zupełnie zrozumiały, to znaczy Donald Tusk i Platforma Obywatelska usiłują wygrać czy poprawić swoje notowania sondażowe i ewentualnie wyniki wyborcze mobilizacją swojego żelaznego elektoratu, czyli chcą no, powtórzyć taktykę, którą zastosowało w przeszłości Prawo i Sprawiedliwość, przynajmniej w ostatnich wyborach. Z wszelkich badań wynika, że członkostwo Polski w Unii Europejskiej jest czymś niezwykle istotnym dla elektoratu Platformy Obywatelskiej, zresztą dla większości Polaków, ale w tym, w tym elektoracie jest to taka kluczowa wartość, z którą zresztą wyborcy tej partii tą formację, ide-, tą formację identyfikują. I widzę tutaj taki zabieg wyborczy, to znaczy z jednej strony Donald Tusk chce przestraszyć Polaków, że istnieje realna groźba wyjścia Polski z Unii Europejskiej, tego czy Polska wystąpi, czy może zostanie wyrzucona, chociaż to akurat jest raczej niemożliwe.
I jednocześnie chce postawić się w roli obrońcy członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Rzeczywiście wytworzenie takiego strachu może się opłacać, opłacać w perspektywie wyborczej, natomiast no, jakby zdajemy sobie z, powinniśmy, czy zdajemy sobie, czy powinniśmy sobie zdawać sprawę, że mimo tych wszystkich problemów i napięć, które są między Warszawą a Brukselą, mimo tego, że no, obecnie partia rządząca, rząd prezentuje inną interpretację traktatów w wielu sprawach niż Komisja Europejska, niż Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to i mimo też tego, że są formacje prawi-, prawicowe, w tym w szczególności Solidarna Polska, Konfederacja, które mocno grają taką antyunijną nutą, to raczej tego rodzaju zagrożenie, tego rodzaju zagrożenie wystąpienia Polski z Unii Europejskiej nie istnieje, bo takiego rozwiązania, myślę, nie popiera więcej niż osiemdziesiąt procent Polaków. To jest, to jest jeden element. A po drugie, nie jestem przekonany, czy w ewentualne wpisywanie lub niewpisywanie czegokolwiek, czegokolwiek do konstytucji jest w stanie takie ryzyko wyeliminować czy rozbroić. Ja zresztą mam duży dystans do wszelkich zmian w konstytucji, w szczególności, że no, to jest z konstytucją jest tak, że ją się pisze jednak na lata i nie należy rozwiązywać jakichś doraźnych problemów politycznych zmianami, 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 zmianami w konstytucji. W szczególności tutaj, tak jak powiedział, bo się zgadzam z Maciejem Kożuszkiem, no członkostwo Polski w Unii Europejskiej ma podstawę w referendum ogólnokrajowym, a to jest chyba już wystarczająca deklaracja, deklaracja polityczna złożona nie przez polityków, nie przez ustawodawcę, ale po prostu przez naród, który wypowiedział się, wypowiedział się w referendum i nie dostrzegam takich potrzeb. Natomiast jakby zdaję sobie sprawę, widzę w tym dosyć zgrabny manewr wyborczy nakierowany na czy to zwiększenie, zwiększenie szans wyborczych Platformy Obywatel-, Platformy Obywatelskiej. To z punktu widzenia potrzeb elektoratu Platformy Obywatelskiej w jakiejś perspektywie może okazać się całkiem skuteczne.
Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
Wydaje mi się, że chodzi tutaj o dwa aspekty. Pierwszy to rzeczywiście ten polityczny. Donald Tusk chce wprowadzić do agendy kwestię wyjścia, ewentualnego wyjścia Polski z Unii Europejskiej, zdając sobie sprawę z tego, że dzisiaj no, polski rząd ma bardzo duży konflikt z Komisją Europejską, z, z C U E i niedługo może być tak, że to poparcie dla Unii Europejskiej w Polsce będzie znacząco niższe, a dzisiaj, przypomnę, ono opiera się na poziomie osiemdziesiąt procent społeczeństwa. To jest bardzo dużo i to jest niewygodne dla Jarosława Kaczyńskiego, gdyby dzisiaj właśnie dzisiaj taki, taki temat zaistniał. Nie wiadomo, co będzie za pół roku, za dwanaście miesięcy, ale dzisiaj wprowadzenie kwestii wyjścia Polski z Unii Europejskiej to jest oczywiście dla PiSu bardzo niebezpieczna gra i oczywiście do, Jarosław Kaczyński odmówi. A drugi aspekt, no to kwestia jednak bardzo pragmatyczna. Mnie się jednak wydaje, że to mogłaby być pułapka, bo Zmiana tego artykułu dziewięćdziesiątego, przypomnę, on zakłada, że umowę międzynarodową, na podstawie której Polska może przekazać organizacji międzynarodowej lub organowi międzynarodowemu kompetencje organu, organu władzy państwowej w niektórych sprawach, ratyfikuje się obecnie dwóch trzecią głosów w parlamencie. To dużo i mało jednocześnie, ale miejmy świadomość, że my możemy przekazać jako Polacy kompetencje swojej państwowości innemu organowi. To jest sprawa wielkiej wagi i jeżeli dzisiaj Donald Tusk proponuje, żeby wypowiedzenie takiej, takiej umowy nie wymagało dwóch trzecich większości, no to jest rzecz bardzo, bardzo niepokojąca. Także tu są dwa aspekty, i polityczny, i taki pragmatyczny, unijny, dotyczący bliższej integracji Polski z Unią Europejską, której dzisiaj jednak większość Polaków z kolei nie chce.
Hmm. Panowie, na koniec chciałem szybko poruszyć temat, który jest powiązany trochę z tym, o czym mówił Jerzy Mosoń. W tym tygodniu Trybunał Konstytucyjny ma się zająć wnioskiem premiera Mateusza Morawieckiego o, w związku z jego pytaniem o zasadę wyższości prawa unijnego nad krajowym, a raczej prawa krajowego nad unijnym. I pytanie do panów, zajmie się, czy to będzie przeciągane w nieskończoność, czy no, rząd się ugnie pod naciskami Komisji Europejskiej i wycofa to pytanie. Maciej Kożuszek, Gazeta Polska.
Rzeczywiście mi trudno powiedzieć, jaka będzie decyzja Trybunału. No to, to jest dziwna sytuacja, o tym chyba należy powiedzieć, że Komisja Europejska mówi, dyktuje w pewnym sensie, czy kreuje żądania, czym powinien się zajmować polski Trybunał Konstytucyjny, a czym się nie powinien zajmować. No ale dodajmy jeszcze, że to jest sytuacja o tyle dziwna, że, że wiele trybunałów konstytucyjnych oczywiście w krajów Unii Europejskiej tym pytaniem się zajmowało, wyższością krajowych konstytucji nad, konstytu- nad traktatami i prawem unijnym. I nawet ostatnio w Die Zeit były sędzia Trybunału Konstytucyjnego z Karlsruhe, Aleksander Voßkuhle, chyba dobrze mówię to nazwisko, w każdym razie były niemiecki sędzia Trybunału, mówi o tym, że to rzeczywiście jest sprawa nierozstrzygnięta, to znaczy, że, że właściwie i T S U E ma swoje argumenty za tym, że prawo europejskie jest nadrzędne nad prawem krajowym i ta druga strona, czy strona niemiecka w tym przypadku, bo o tym on mówił, ma swoje argumenty. No i trzeba się z tym pogodzić, bo to, to, to jest tak jak w małżeństwie, że czasem pewne kwestie muszą pozostać otwarte pomimo dobrych chęci z obydwu stron. Natomiast jak zaczął mówić o Polsce, to stwierdził, że to sytuacja jest oczywiście zupełnie inna, bo są niebezpieczne tendencje i wydaje się, że, że to na to trzeba też zwrócić uwagę, że tutaj mamy ewidentne podwójne standardy w traktowaniu poszczególnych państw i takich sporów poszczególnych państw prawnych. I, i myślę, że akurat w tej sprawie Polska nie powinna się wycofywać, bo to jest sprawa fundamentalna i tak naprawdę Zgoda na to, że my nie będziemy w polskim Trybunale Konstytucyjnym tej dosyć oczywistej sprawy rozstrzygać, oczywistej sprawy wyższości polskiej konstytucji nad traktatami i prawem unijnym, będzie zgodą, milczącą zgodą na to, że dodatkowe kompetencje poszczególnych organów Unii Europejskiej, w tym przypadku przede wszystkim Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, zostaną w pewnym sensie na zasadzie takiej uzurpacji ustanowione na, na zasadzie samej decyzji tych organów, bo zresztą, tak jak mówił ten sędzia Voßkuhle, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest tutaj sędzią we własnej sprawie. Sam sobie nadał te kompetencje, które mu nigdy nie zostały nadane w traktatach. Pamiętajmy, że w traktacie konstytucyjnym była wpisana e, zasada nadrzędności prawa europejskiego nad prawem krajowym, ale ostatecznie z traktatu lizbońskiego ona została usunięta. No więc to jest taka sytuacja moim zdaniem kluczowa nie tylko dla Polski, ale dla całej Europy w tej chwili i w takim sposób postrzegają to też eurokraci, to znaczy, że to jest spór o fundamentalną sprawę dotyczącą tej tak zwanej coraz głębszej integracji i Polska moim zdaniem tutaj nie powinna się wycofywać.
I, i jeszcze... Hmm. I jeszcze po minucie do końca programu dla obydwu panów. Doktor Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego.
Spór o przyszłość Unii Europejskiej, o tym jaka, jak ma przebiegać dalej integracja, jaka ma być jej dynamika, za pomocą jakich instrumentów ma ona się odbywać, jest sporem o charakterze politycznym i on nie powinien być rozstrzygany ani przez Trybunał Konstytucyjny w Polsce, ani w Karlsruhe, ani gdziekolwiek indziej, tylko przez polityków. I w tym kontekście traktuję te wnioski skierowane do Trybunału Polskiego Trybunału Konstytucyjnego jako instrument polityczną instrumentalizację tego organu władzy publicznej. Tu oczywiście jest zadawane stale to pytanie o wyższość prawa Konstytucji nad prawem Unii Europejskiej. Sprawa jest dosyć, sprawa jest dosyć oczywista, bo oczywiście konstytucja jest najwyższym prawem obowiązującym w Rzeczpospolitej Polskiej, ale z drugiej strony fundamentalną zasadą prawa międzynarodowego, prawa Unii Europejskiej jest to, że żadne państwo nie może zwolnić się ze swoich zobowiązań międzynarodowych, powołując się na prawo wewnętrzne. To są rzeczy oczywiste, natomiast no, zdajemy sobie sprawę z tego, że rozstrzygnięcie, które pewnie będzie w tym kierunku, o którym teraz mówię, posłuży wyłącznie jako argument polityczny w dyskusji czy w tworzeniu takiej niezbyt przyjaznej Unii Europejskiej, niezbyt przyjaznej dalszej integracji.
Jerzy, Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
No, skoro niemiecki Trybunał Konstytucyjny, słynny sąd w Karlsruhe stwierdził, że nie, prawo niemieckie, konstytucja Niemiec stoi wyżej od prawa unijnego, no to dlaczego Polska miałaby tutaj być członkiem Unii Europejskiej gorszej kategorii? Nikt się na to nie może zgodzić w Polsce, nawet jeżeli należy do Platformy Obywatelskiej.
Hmm. Dziękuję uprzejmie panom za dyskusję, dziękuję państwu za uwagę. Gośćmi Polskiego Radia dwadzieścia cztery byli Maciej Kożuszek, Gazeta Polska, doktor Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego i
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
Dziękuję.
A ja nazywam się Mirosław Skowron i zapraszam do pozostania z Polskim Radiem dwadzieścia cztery przez resztę dnia, a teraz na serwis informacyjny.